A więc zaczynamy. Rozpoczął oczywiście napastnik Avii Dominik Pisarek. Bardzo wielu nowych zawodników w tym sezonie. Zespół z Lubaczowa może pochwalić się 8 nowymi twarzami, nowymi transferami. Może o tym za chwilę, ponieważ Paweł Uliczny rozpędza się już w środku boiska. Dave Assunção próbuje ominąć rywali. Dave Assunção, Dave Assunção w bramkę i mamy pierwszą bramkę w tym sezonie. 40 sekunda spotkania. Dave Assunção rozpoczyna ten sezon w fenomenalnym stylu. Podobnie jak w ostatnim spotkaniu poprzedniego sezonu, kiedy rozpoczęli zawodnicy Avii z Sandecją Nowy Sącz bramką Wiktora Marka w 40 sekundzie. Białka. Zobaczmy, ale bardzo mądrze bronią na razie zawodnicy Avii. Strzał z dystansu. I będziemy mieli rzut rożny Piotrem Orzechowskim. Paweł Uliczny szuka już w środku pola swoich kolegów. Tam znajdował się jeden z nich, ale została odebrana piłka. Powędrowała ona w pole karne. Mateusz Białka był bardzo blisko, aby wybić tą piłkę na rzut rożny zawodników Lubaczowa. Nie udało mu się to jednak, oni odzyskali bardzo szybko piłkę. Już po drugiej stronie rozpędza się cały tabun zawodników z Lubaczowa. Franciszek Polowiec zagrał do boku. Tam jeden z zawodników gości próbuje zagrać 1 na 1 z Dave'em Assunção. Wycofał on jednak do obrońcy zawodników, który próbuje znaleźć swoich kolegów teraz za linię obrony. Próbował tam odnaleźć się Franciszek Polowiec, jednak piłka została szybko odebrana przez Szymona Kamińskiego. Powędrowała ona właśnie do Andrija Remeniuka. Ten bardzo dobrze zagrał na skrzydle, ominął obrońcę Lubaczowa. Rozpędza się Andrzej Remeniuk po lewej stronie. Andrzej Remeniuk coraz bliżej bramki Adriana Kostrzewskiego. Andrzej Remeniuk broni Adrian Kostrzewski, jednak jeszcze ponownie piłka przy zawodnikach Avii. Marcin Pigiel, boczna siatka niestety. Teraz jednak bardzo dobrze Dominik Pisarek ubiegł w zagranie obrońcy z Lubaczowa i teraz Paweł Uliczny, widzisz już po lewej stronie rozpędza się Marcin Pigiel, do niego również poszło to podanie. Marcin Pigiel chciał dograć do napastnika. Już Białka. Teraz ponownie długie podanie do napastnika Avii Dominika Pisarka. Mateusz Gul jednak niecelnie głową i przy piłce z powrotem Świdniczanie. Michał Zuber po prawej stronie rozpędza się Dave Assunção, do niego też piłka. Ponownie w polu karnym Dominik Pisarek. Dave Assunção schodzi na lewą nogę. Piłka powędrowała do Marcina Pigiela. Bardzo przytomnie jednak Kasper Orzechowski odzyskał tą piłkę. Marcin Pigiel ponownie w ataku. Marcin Pigiel odzyskał tą piłkę i bardzo dobre podanie lewą nogą od Pawła Ulicznego. Andrzej Remeniuk jak poprzednio rozpędza się po tej lewej stronie boiska. Postanowił się zatrzymać, wycofać piłkę do Michała Zubera. Piłka została jednak wybita gdzieś przez jednego z obrońców. Ominąć Andrzeja Remeniuka, jednak Sukurs doszedł mu do pomocy Stanisław Kamiński i teraz piłka powędrowała do Dominika Pisarka, który bardzo dobrym podaniem uruchomił także drugiego zawodnika Avii, Michała Zubera. Widzimy, rozpędza się za plecami już Dave Assunção. Michał Zuber teraz sam strzałem z bocznej strefy boiska i również tak zwaną trivelą, jak znany wszystkim Ricardo Quaresma chciał zaskoczyć Adriana Kostrzewskiego. Widzimy, że żaden z zawodników z Lubaczowa nie podchodził do pressingu i mało brakowało tam swoim wzrokiem Dominika Pisarka.
Ponownie Paweł Uliczny, Andrii Remeniuk. Marcin Pigiel po lewej stronie, w polu karnym Damian Pisarek, Michał Zuber. Marcin Pigiel lewą nogą do Michała Zubera. Ten jednak został zablokowany przez obrońcę. Dave Assunção jednak nabiera jednego z rywali. Chciał zagrywać do Michała Zubera, piłka ponownie zablokowana. Widzimy, Rafał Kursa już się rozbiega. Rafał Kursa, Rafał Kursa głową i mamy bramkę na 2-0. Fenomenalnie rozegrana ta akcja. Ale sędzia boczny postanawia jednak podnieść chorągiewkę spalonego. Dave Assunção również czeka na krótkie wykonanie tego rzutu wolnego. Piłka powędrowała jednak w pole karne do Rafała Kursy ponownie, ale Adrian Kostrzewski boiska. Tam do środka, niepilnowany Franciszek Polowiec. Franciszek Polowiec w pole karne, tam zawodnik Lubaczowa przyjął tą piłkę. Krzysztof Bociek, Krzysztof Bociek. I widzimy, że teraz długie podanie w kierunku Michała Zubera. Dominik Pisarek teraz bardzo dobrze w środku boiska. Paweł Uliczny. Paweł Uliczny już się rozpędza. Andrii Remeniuk ponownie. Widzieliśmy już go wiele razy po tej lewej stronie boiska. Wycofał do grającego z numerem 7 Oskara Majdy. Imiela. Imiela teraz wchodzi do środka boiska. Tam ominął Marcina Pigiela. Jeszcze raz kapitan zespołu z Lubaczowa. Imiela, Imiela stara się znaleźć dogodną sytuację na strzał. Imiela! Słupek chroni nasz zespół od straty bramki, natomiast ten strzał już wpadł za plecy Mateusza Białka i widzimy, że niestety pierwszą połowę prawdopodobnie zakończymy wynikiem 1-1 do Orzechowskiego. Piłka powędrowała do Pawła Ulicznego. Po prawej stronie rozpędza się już Dave Assunção. Dave Assunção wszedł w pole karne rywali. Damian Pisarek już w polu karnym. Piłkę jednak odzyskał Paweł Uliczny. Chciał niskim strzałem zaskoczyć Adriana Kostrzewskiego. Kursa. Do piłki jednak wyskoczył Kamiński. Piłka powędrowała pod nogi Dominika Pisarka. Czeka przed polem również Andrii Remeniuk. Piłka ponownie gdzieś w okolice Rafała Kursy. Zyskał ją jednak Andrii Remeniuk, który uderzył z dystansu, trafiając jednak bardzo mocno zawodnika z Lubaczowa. Piłka teraz powędrowała ponownie bardzo wysoko do Dominika Pisarka. Michał Zuber odzyskał, walcząc bark w bark z zawodnikiem Pogoni. Michał Zuber rozpędza się po prawej stronie. Widzimy już nadbiegającego Dave'a Assunção. Michał Zuber, Michał Zuber! Broni Adrian Kostrzewski. Nikt nie zdołał do tej piłki dobiec. W żółto-niebieskich koszulkach w polu karnym. Piłka powędrowała gdzieś do Szymona Kamińskiego. Odbiła się gdzieś od jego pleców. Bardzo wysoko wyskoczył w pole karne. Dominik Pisarek ucieka swojemu obrońcy. Do niego też poszło podanie. Dominik Pisarek chciał ominąć swojego rywala. Piłka jednak powędrowała do Dave'a Assunção. Dave Assunção zagrał 1 na 1. Wchodzi już w pole karne rywali. Dave Assunção, Dave Assunção znalazł w polu karnym naszego zawodnika i Andrii Remeniuk zdobywa drugą bramkę w tym spotkaniu dla zespołu z lotniczego miasta. Świetna okazja wykorzystana i w końcu możemy cieszyć się z drugiego trafienia dla zespołu Avii.
Widzimy cieszących się teraz przy sektorze gości zawodników. Teraz Mikołaj Doniecki do środka boiska, ale widzimy teraz kompletne niezrozumienie w szykach obrony Pogoni Lubaczów i teraz rozpędza się Avia. Widać, że po prawej stronie jest Michał Zuber, piłka jednak powędrowała do Pawła Ulicznego, który już skierował ją na lewą nogę. Paweł Uliczny boiska przez zawodnika gości. Chciał odnaleźć tym podaniem Krzysztofa Boćka. Ten jednak nie zdołał utrzymać tej piłki. I teraz widzimy, że Dominik Pisarek rozpędza się 1 na 1 z Adrianem Kostrzewskim. Rusjan. Widzimy, że Bociek stara się odbiec od kursy. Teraz Rusjan odszedł od Damiana Zbozienia. Rusjan wycofuje przed pole karne. Numer 20 był bardzo bliski strzelenia bramki. Zawodnicy Lubaczowa jeszcze blisko przeciwnika. Piłka powędruje prawdopodobnie w pole karne. Tak właśnie się wydarzyło. Piłka na krótki słupek powędrowała w stronę bramki Mateusza Białka. Tam przyblokowywany przez kilku zawodników. Teraz długie podanie do Wojciecha Kalinowskiego. Wojciech Kalinowski teraz bardzo dobrze powalczył o tą piłkę. Wojciech Kalinowski w polu karnym. Wojciech Kalinowski. Wojciech Kalinowski! Z lewej strony. Tam Rusjan razem z Donieckim próbowali rozegrać tą akcję dwójkowo. Piłkę jednak przejął Kalinowski. Kalinowski teraz nabiera rozpędu. Kalinowski teraz postanowił zagrać do Michała Zubera. Płonka zagranie do środka boiska. Tam ponownie niecelnie i piłkę przyjmuje Paweł Uliczny, który wydawało się, że będzie chciał lobować Adriana Kostrzewskiego. Znalazł jednak Michała Zubera, który jest zupełnie niepilnowany w polu karnym. Michał Zuber, Michał Zuber, zagranie jeszcze przed pole karne. Tam jest Paweł Uliczny. Paweł Uliczny z dystansu jakiegokolwiek zawodnika Lubaczowa. Piłka już powędrowała w pole karne. Sędzia będzie musiał użyć gwizdka. Piłka już bita w pole karne i mamy naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo szczęścia. Szykował się do wrzucenia piłki w pole karne Łukasz Ziemnik. Piłka jednak powędrowała tam nie. Pędzić zawodników z Lubaczowa. Zagranie teraz do środka pola. Przedłużenie teraz w pole karne. Jest środkowy sektor boiska. Próbował zaatakować piłkę zawodnik Lubaczowa. Piłka lądowała za plecami Damiana Zbozienia. Tak jak już wiele razy widzieliśmy w tej drugiej połowie. Teraz zejście do środka zawodników z Lubaczowa. Piłka w pole karne. Na szczęście ominęła jednego z napastników. Bartłomiej Mruk. Gdzieś w okolice 5 metra. Piłka jednak wybita na 16 metr. Tam Rusjan chciał jeszcze znaleźć kolegów z drużyny. Mruk. Teraz w prawą stronę. Tam piłka ominęła Marcina Pigiela. Piłka wylądowała w polu karnym naszego bramkarza. On będzie wznawiana przez Damiana Zbozienia. Zobaczymy, który z kolegów z drużyny będzie chciał wziąć odpowiedzialność na siebie. I kończymy dzisiejsze spotkanie inauguracyjne. Pierwsza kolejka Betclic trzeciej ligi grupy czwartej. Avia Świdnik 2, Pogoń Sokół Lubaczów 1.